Premier Mateusz Morawiecki, który podczas dzisiejszej konferencji prasowej poruszał niezwykle istotne tematy, nie spodziewał się, że jego plecami rozgrywa się kuriozalna sytuacja. Widzowie, którzy zebrali się przed teleodbiornikami, by posłuchać o planach działania na czas pandemii koronawirusa, nie mogli uwierzyć własnym oczom. To poważna wpadka. Premier Mateusz Morawiecki i minister zdrowia Adam Niedzielski wzięli udział w sobotniej konferencji, której tematem były działania mające na celu zapewnienie Polakom bezpieczeństwa podczas drugiej fali pandemii koronawirusa. Przedstawiciele rządu przekazali informacje na temat nowych obostrzeń i odpowiedzieli na pytania, które od dłuższego czasu nurtowały obywateli naszego kraju. Podczas prezentacji doszło do wpadki. Premier nie zdawał sobie sprawy z sytuacji, która rozgrywała się za jego plecami. Pandemia koronawirusa w Polsce nie zwalnia tempa. Raporty na temat dziennej liczby zakażeń, które są publikowane przez Ministerstwo Zdrowia, przynoszą coraz gorsze informacje. W sobotę, 10 października, resort poinformował o rekordowej liczbie potwierdzonych zarażeń niebezpiecznym patogenem. Odnotowano aż 5300 nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia koronawirusem. Z powodu COVID-19 i chorób towarzyszących zmarło łącznie 53 osoby. Najpoważniej jest w województwie mazowieckim, gdzie odnotowano aż 816 przypadków. Na kolejnych miejscach plasują się województwa: małopolskie, 631, kujawsko-pomorskie, 554, śląskie, 412, łódzkie, 411, pomorskie, 362, wielkopolskie, 360, podkarpackie, 347, lubelskie, 251, dolnośląskie, 242, świętokrzyskie, 218, podlaskie, 172, zachodniopomorskie, 152, opolskie, 141, lubuskie, 121 oraz warmińsko-mazurskie, 110.
Rząd nie mógł pozostać obojętny, postanowiono zabrać głos w kwestii sytuacji epidemiologicznej i związanych z nią obostrzeń w najbliższej przyszłości. 2. 3. Konferencja prasowa, w której wziął udział premier Mateusz Morawiecki, była emitowana na antenie stacji TVP Info. By zobrazować słowa, które wypowiadał szef rządu, postanowiono wyświetlić infografiki, które miały na celu zobrazowanie wprowadzonych zasady oraz pokazywanie stan faktyczny sytuacji epidemiologicznej w Polsce. Niestety, osoba, która je przygotowywała, nie zauważyła rażącego błędu, który natychmiast zwrócił uwagę dziennikarza Przeglądu Sportowego, Piotra Wołosika. Plansza dotycząca wykorzystywania respiratorów w leczeniu chorych na COVID-19 została wykonana z błędem. W nagłówku zamiast użycie respiratorów napisano użycie repiratorów. Zdjęcie natychmiast obiegło media społecznościowe. Źródło: Super Express.